Witam Was po przerwie. Omówimy sobie teraz kilka punktów, jak poradzić sobie z tą myślą, że nie jestem w żaden sposób zmotywowany do działania. Przede wszystkim konstruktywny dyskomfort. Jeżeli chcecie, żeby pewne sfery Waszego życia zmieniły się na lepsze, to musicie zaakceptować dyskomfort. Jeśli chcecie schudnąć, będzie się to wiązało z dietą i ćwiczeniami. Jeśli chcecie poprawić relacje z jakąś osobą, będzie to wymagało cierpliwości. A jeśli chcecie podjąć jakieś ważne życiowe decyzje, będzie się to wiązało z dozą niepewności i z ryzykiem. Więc jak widzicie, dyskomfort jest czymś, czego nie da się uniknąć. I tutaj pytaniem jest, jak będziesz go spostrzegał? Czy będzie to kojarzyło się z uczuciem frustracji, przytłoczenia, czy może raczej mm, spojrzysz na to jak na chwilową niedogodność i inwestycję? Oczywiście Twój sukces zależy od Twojego nastawienia. I łatwiej będzie Ci osiągnąć cel, jeśli spojrzysz na to właśnie jak na swoistego rodzaju inwestycję. Czyli robisz to, co musisz, żeby osiągnąć to, czego naprawdę chcesz. Drugi punkt. Jakim człowiekiem chcesz być? Może teraz jesteś tak przygnieciony swoimi emocjami, że sobie myślisz, no nie, do roboty to ja się dopiero wezmę, jak uporam się z tym wszystkim, jak już to minie. Jednak właśnie w tym miejscu, wśród tych wszystkich emocji, chcę, żebyś sobie zadał pytanie, jakim człowiekiem chcesz być? Czy będziesz kimś, kto czeka, aż to wszystko przeminie, aż może wreszcie coś się zadzieje innego, wartościowego w twoim życiu? Czy będziesz człowiekiem, który bierze sprawy w swoje ręce i sam kreuje swoją rzeczywistość? Więc jeszcze raz, chcesz być człowiekiem, który czeka, czy chcesz być człowiekiem, który działa? Kolejny punkt to planuj zgodnie z celem. I może jesteś w takim punkcie życia, że w ogóle określanie jakichkolwiek celów brzmi nierealistycznie. Przecież cały czas myślisz o tym, jak bardzo jesteś zmęczony, jak bardzo jesteś smutny, jak bardzo jesteś bezsilny i w ogóle nie widzisz żadnej przyszłości. Natomiast już na samo słowo cel gdzieś tam w środku się kurczysz. Myślę, że może być Ci łatwiej myśleć o celach, jeśli określisz je jako pragnienia i potrzeby.
Zauważ, że jeśli to zrobisz, to te pragnienia i potrzeby staną się przewodnikami, na co chcesz tak naprawdę poświęcić swój czas i energię. Kiedy już je określisz, chciałabym Cię zachęcić do tego, byś te duże cele, pragnienia, potrzeby podzielił sobie na mniejsze, a wówczas wyznaczył, co tak naprawdę chcesz zrobić dzisiaj, jutro, w ciągu tygodnia, w ciągu miesiąca, czego pragniesz dla siebie i jakie są Twoje potrzeby na dzisiaj, jutro, miesiąc, może za pół roku. I pamiętaj, żeby planować zgodnie z tym, co daje Ci radość i satysfakcję. I ostatni punkt. Zastanów się, jak dużo czasu sobie dajesz na to, żeby zobaczyć rezultaty. I tak uczciwie przyznaj, po jakim czasie możesz zacząć dostrzegać jakieś pierwsze rezultaty swoich wysiłków. I proszę Cię, myśl realistycznie. Jeśli ja dzisiaj chcę polepszyć swoją kondycję, to wiem, że muszę sobie podarować sześć miesięcy na to, by widzieć rezultaty. Jeśli chcę schudnąć dziesięć kilogramów, to wiem, że podaruję sobie trzy miesiące na to, by widzieć rezultaty. Oczywiście w trakcie dążenia do celu pamiętaj, by się wynagradzać za to, jaki wysiłek wkładasz w pokonywanie swoich barier, bo tylko Ty wiesz, ile Cię to kosztuje. Na dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję, że te kilka punktów będzie Ci pomocne, a ja życzę Ci bardzo, bardzo słonecznego i dobrego dnia. Do usłyszenia znowu, pa!